O to, żeby uniknąć samotności jałowej. A jednak spacer wyzwala zmianę, potrzebę zmiany. Sam jest zresztą serią zmian, prawda, drobnych, ale te kroki stawiane to są właśnie punkty odniesienia. To o to chodziło chyba, tak sądzę. Są, wiesz, spacery podobnie zresztą jak takie posiady, które wymagają intymności, pewnej szczelności w dochodzeniu do, no, do tej jedynej chwili prawdy. I wtedy wielu ludzi przeszkadza. Nie zdają sobie sprawy z rodzaju napięć. Przeszkadza. Wysiadł w Piotrkowie, a tu łapanka. I on, mając tą walizkę wypchaną tym, co powiedziałem, zaczął iść w stronę Śródmieścia. I wtedy policja niemiecka zorientowała się, że jeden z Polaków idzie za szybko. I do niego szybko. To wujek zaczął uciekać. Zaczął uciekać chodnikiem. I tam dosięgła go kula niemiecka. Padł i jak padł, ciężko ranny, jak się okazuje, to odepchnął jeszcze od siebie w stronę bramy kamienicy, przy której padł, walizkę. Chyba już. Dzięki.
I y, tak go złapali Niemcy, bez walizki, ale ciężko rannego. Szpital, y, ratunek, nie ma ratunku. Wujek umiera na zgorzę postrzałową jako pierwszy Polak w Piotrkowie.